Siema, witam w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj opowiemy sobie o meczu Barcelony z Napoli. Eee, I co, no przejdźmy generalnie do tego, że Barcelona po raz pierwszy od dwóch lat doszła do e, jednej ósmej Ligi Mistrzów. E, więc powiedzmy, że bardzo ważny mecz e, dla nich na pewno. Trzeba było się zmotywować. No i czy Barcelona podołała zadaniu? Generalnie początkowo wydawało się, że tak. Barcelona wyszła składem e, Ter Stegen, Cancelo, e, Inigo Martinez, Araujo, Koundé, e, De Jong, Christensen, e, Gündogan, no i tam Pedri, Lewandowski, Yamal. Czyli mniej więcej to, co ostatnich, my w ostatnich meczach widzieliśmy. Tak nie licząc tego Inigo Martineza, który w tym meczu jednak grał od początku zamiast Cubarsiego. E, tak, mecz ogólnie podzieliłbym na takie strefy tego, jak grała poszczególna pozycja Barcelony, poszczególne formacje i całokształt, jak to mniej więcej wyglądało. To zaczęło się generalnie od dominacji Barcelony i można by powiedzieć super, tak? Barcelona do, dominuje, zaczyna grać, tutaj jakieś podania, jakieś próby strzałów. Ogólnie super, <clears throat> ale problem był w tym, że z tego nic nie wynikało. Gra wyglądała lepiej niż w naprawdę wielu meczach tego sezonu. Ale brakowało tego czegoś, brakowało tego podania porządnego, brakowało tego wykończenia. Dosłownie w każdej akcji czegoś brakowało, żeby zakończyła się ona golem. No i można powiedzieć super, no ale jednak no, nie było to do końca to, co chcielibyśmy oglądać. I teraz tak, e, jeśli chodzi o konkretne formacje, o dalszym przebiegu meczu powiem trochę później, to mamy tak, e, defensywę, no i tutaj tak naprawdę zastrzeżeń większych nie mam, bo tak naprawdę e, zarówno e, Kvaratskhelia, tak się chyba mówi, i Victor Osimhen z Napoli zostali odcięci całkowicie. Tam Koundé i Araujo wypełniali swoje zadania bardzo dobrze. Odcinali ich totalnie od podań, od jakichkolwiek możliwości zagrania piłki, czy też dojścia do strzału. Super. Na lewej obronie Cancelo genialnie, naprawdę super grał od początku, wbiegał do przodu, pokazywał się wręcz jako taki lewy skrzydłowy. Taki typowy lewy skrzydłowy z prawą nogą, który tam jakiś dribbling spróbuje zrobić, przejść obrońcę i tak dalej. Więc naprawdę mega dobrze. No i na tym się mniej więcej kończy gra naszej obrony, tak? Bo potem już było tylko i wyłącznie gorzej. I nie mówię tutaj, że defensywa jakoś tam zawaliła, bo uważam, że nie. E, znaczy, no powiedzmy, tam Inigo Martinez miał trochę błąd, dał się przepchnąć, coś w tym stylu. I ostatecznie Victor Osimhen strzelił gola w drugiej połowie. No ale to Powiedzmy, mogło się przydarzyć, no to nie jest nic takiego strasznego. Gorsza sprawa jednak miała się w pomocy i tutaj jest taki problem, że tak, De Jong grał genialnie, De Jong świetnie, pokazywał się w obronie, napędzał akcję do przodu, holował piłkę, super, klasyczny De Jong. Ale co z tego, jak nie miał z kim grać? Ja mógłbym w tym momencie powiedzieć, że pomoc Barcelony to był tylko De Jong. No bo tak, Gündogan coś próbował, pokazywał się, on był widoczny w meczu. Tylko problem w tym, że był widoczny w ten sposób, że na przykład wykonuje rzut wolny, albo próbuje coś podać, albo próbuje strzelić. Tylko zerowa skuteczność, no naprawdę bardzo słabo to wyglądało. I podobnie Pedri. Pedri tam miał jakieś podania, jakieś takie swoje podania, takie, tak jak on to umie. Naprawdę fajne, czarujące podania. No ale generalnie całościowo zagrali obaj bardzo słabe mecze. Już nie wspomnę o Christensenie. Znaczy Christensen może inaczej. Christensen słabego meczu nie zagrał, ale nie było go widać w ogóle. Więc w zasadzie przeszedł sobie przez ten mecz tam do tej chyba osiemdziesiątej szóstej minuty bodajże i to tyle było z jego występu. Eee... Lewandowski, jeśli już mamy przejść do formacji ofensywnej, Lewandowski zagrał ok. No widać, że powoli ta forma wraca u niego, ale to jednak nie było to. No i e, Yamal, e, okej, też bym powiedział, że spoko. Nie było źle, no wiadomo, tutaj trzeba brać na poprawkę to, że on jest nadal bardzo młody. Dobra, lecimy dalej z przebiegiem meczu. Generalnie e, pierwsza połowa zakończyła się mniej więcej tym, że Barcelona przez prawie cały czas dominowała, próbowała coś tam strzelić i tak dalej. Napoli pod koniec tej połowy jeszcze się tam przebudziło, coś próbowali zrobić. Była przerwa i jak to często w Barcelonie bywało w poprzednich e, miesiącach, w poprzednich latach, druga połowa dla Barcelony nagle okazała się takim resetem. Oni uznali, że trzeba przestać grać. Ale nie było jeszcze aż tak tragicznie, bo zaczęli tą pierwszą, znaczy drugą połowę, no i coś tam grali, oczywiście, super. Pograli trochę, jakaś tam piłka przeszła ostatecznie koło tam chyba sześćdziesiątej minuty, udało się strzelić gola, strzelił Lewandowski w całkiem takim swoim stylu, lekki zwód, oddanie mocnego strzału na dalszy słupek, więc naprawdę spoko. I asystował mu Pedri. I powiem wam szczerze, ja przed tą akcją cały czas miałem w głowie, dobra, już jest sześćdziesiąta minuta, trzeba zdjąć Pedriego. Naprawdę trzeba go zdjąć, no bo chłop wygląda słabo, naprawdę słaby mecz zagrał. No i on w tym momencie daje takie podanie. No i tak naprawdę to, że Pedri zagrał prawie cały mecz, tam wszedł już na samą końcówkę, według mnie jedynym usprawiedliwieniem dla Xaviego jest to, że on go tak długo trzymał, że po prostu Pedri ma w sobie to coś. On może cały mecz nie robić nic, przejść koło meczu dosłownie, ale w tej jednej akcji zrobi to magiczne podanie i coś z tego będzie. Podobnie Gündogan, więc tu akurat można delikatnie usprawiedliwiać Xaviego. Aczkolwiek, no szczerze mówiąc, widząc, że w sześćdziesiątej minucie, okej, strzelasz bramkę na jeden zero, Ale zaraz po tej bramce Napoli robi zmiany i co się dzieje? Napoli odzyskało po prostu y, wszystko, co się dało. Zaczęli grać, zaczęli konstruować jakieś akcje. Oczywiście nie było to nic niesamowitego. Barcelona w obronie dawała naprawdę sobie radę. No ale kurna, jak to jest, że drużyna robi zmiany? Widać, że to Napoli zaczyna coś grać, a Xavi stoi i sobie myśli, nie no, bez sensu, nie robię zmian. Yamal przestał w ogóle się pokazywać, Cancelo też przestał się pokazywać do przodu, bo najwidoczniej już nie mieli nawet na to sił. Koundé się też nie zapędzał jakoś bardzo do przodu, praktycznie w ogóle. Gündogan, Pedri wymęczeni, nie wiem, no chyba już całością sezonu po prostu zaczynają być zmęczeni, bo zjazd formy trochę zszedł, tak? De Jong bardziej tam w tych strefach cofniętych grał. No i czym tu konstruować jakiekolwiek akcje? I tak naprawdę reszta tego meczu już do samego końca była pod dyktando Napoli. Oni sobie konstruowali akcje, tak jak mówię, niewiele z tego wyszło, ale oni te akcje konstruowali. No i co tu można popła- e, po- powiedzieć jeszcze na ten temat? E, no poza tym, że za późno zmiany. Jakbym ja był na miejscu trenera, zrobiłbym to tak. Jest minuta sześćdziesiąta, Pedri daje tą asystę i jak mam do wyboru zdjąć Pedriego albo Gündogana, wybiorę Pedriego. Wiadomo, też ze względu na to, że on nie może grać bardzo dużo, no bo ma te problemy mięśniowe, miał wiele kontuzji, no i niestety, ale trzeba go generalnie zdejmować szybciej. Więc w momencie, gdy on gra słabo, powinien go według mnie Xavi zdjąć. Ja w tym momencie za niego bym wpuścił Wiktora Rochę. Wiktora Rochę, który w poprzednim meczu zagrał na takim jakby lewym skrzydłowym, na takim podwieszonym napastniku pod Lewandowskiego, taka pozycja a la Felixa. No i nie zagrał zbyt dobrze. No ale to właśnie takiego młodego zawodnika, który dopiero ma się pokazać, który jest dopiero parę tak naprawdę meczów w tej lidze i w tym kraju, powinno go to napędzić, że on teraz dostaje szansę, no to i jazda, tak? On w tym momencie by się mógł pokazać. Mógłby spróbować, mógłby pokazać ambicje, zaangażowanie, a tak to grał sobie Pedri, który generalnie nie jest zbytnio tam ani lewym skrzydłowym, ani jakimś podwieszonym, ofensywnym pomocnikiem czy coś. No i niestety, ale słabo to wyglądało. E, druga rzecz, e, która mnie dziwi, znaczy może inaczej, tutaj akurat powiem normalnie, Yamal zszedł w osiemdziesiątej minucie i to akurat dobrze. Według mnie troszeczkę za długo go przetrzymał, bo już od dłuższego czasu Yamal nic tam nie pokazywał za bardzo, poza bieganiem za zawodnikami Napoli, e, ale generalnie okej. No wszedł Rafinha, zagrał dziesięć minut, szczerze mówiąc, czy on tam był na tym boisku? No tak dwa na dziesięć generalnie. Coś tam podał, coś tam się wywrócił, coś tam był sfaulowany. No ale generalnie no nic, absolutnie nic pozytywnego nie wniósł do gry. Eee...
I potem jeszcze na sam koniec weszły, poszły dwie zmiany. Wszedł Oriol, co według mnie jest zmianą totalnie bezsensowną, bo w momencie, w którym masz wynik jeden jeden i twoja drużyna przez ostatnie pół godziny nic nie gra, wpuszczasz Oriola Romeu. Okej, Christensen mógł być zmęczony, wiadomo, naturalna sprawa. Ale to po cholerę wpuszczasz wtedy Oriola Romeu, który nie dość, że jest cholernie niepewny, to jeszcze nie da ci nic do przodu, a jeszcze może ci zawalić bramkę na tył. Dlaczego nie wpuści na przykład Fermina? Wiadomo, że Oriol Romeu z tego klubu odejdzie. To nie ma szans, że on w lato zostanie. To zamiast dać Fermina, nawet dać mu te parę minut w tym wypadku, tak? Bo to tam tak naprawdę wyszło chyba z pięć minut sześć dla tego Oriola. To dlaczego nie dać by tych minut Ferminowi, który mógłby spróbować chociaż coś zrobić i jest on zawodnikiem typowo ofensywnym? Naprawdę nie rozumiem takiej decyzji. I jeszcze jaka zmiana poszła, wszedł Felix. No i tutaj nie mogę nic oczekiwać. Felix jest świeżo po kontuzji. Coś tam spróbował na te ostatnie minuty w tym doliczonym czasie gry. No ale tak jak mówię, no oczekiwać nie ma co od niego, bo wrócił dopiero po kontuzji, a też wszedł w takim bardzo dziwnym momencie, że to ani Barcelona nie, nie miała za bardzo, nie wiem, chęci może były, ale nie było sposobności do tego, żeby zrobić jakąś akcję ofensywną, żeby on mógł coś sobą zaprezentować. Generalnie tak. Moje podsumowanie meczu jest takie, że Barcelona pokazała się od początku fajnie, a potem z każdą kolejną minutą gasła. I naprawdę totalnie nie rozumiem podejścia Xaviego, żeby robić minimum zmian. Jest to dla mnie bardzo dziwne, że on nie robi zmian, podczas gdy widzi, że mecz z minuty na minutę jest coraz gorszy. Ci zawodnicy już byli zmęczeni, Napoli sobie wokół nich biegało i próbowało jakieś akcje konstruować, a Xavi mówi, no nie, nie, jest dobrze, zostawimy to, jest bezpiecznie, jest stabilnie, tak? No kurde, to jest dla mnie naprawdę niezrozumiałe. No i dobra, no jeśli chodzi o ten mecz, no to tyle. No wynik meczu jeden jeden, Barcelona będzie grała rewanż u siebie. Czy podołają zadaniu, to zobaczymy. No Napoli w tym sezonie jest niezwykle słabe w porównaniu do tego, że w poprzednim sezonie zdobyli mistrzostwo. No ale zobaczymy, co się stanie w rewanżu, tak? Następny mecz Barcelona chyba gra, o ile dobrze kojarzę, z Getafe, więc na pewno czeka ich ciężka przeprawa, jak to zwykle z Getafe. Yy, Nie wiem, może obejrzę tamten mecz, nie jestem pewien. Ten mecz obejrzałem w zasadzie dzięki e, jednemu koledze, powiedzmy, z grupki na Facebooku, na Messengerze, więc jeśli to oglądasz, bardzo Ci pozdrawiam, dziękuję Ci za, za ten link, znaczy za, za stronę, na której mogłem obejrzeć mecz. Eee, I proszę też, jeśli ktoś dotrwał do tego momentu w ogóle, dajcie znać, e, czy jakość głosu jest trochę lepsza niż we wcześniejszych filmach, jeśli ktoś je oglądał. E, spróbowałem założyć słuchawki i korzystać z mikrofonu słuchawkowego i chciałbym po prostu wiedzieć, jak według Was ten dźwięk się zmienił, czy się w ogóle zmienił, czy coś się poprawiło, czy jest gorzej. E, no i oczywiście zachęcam do komentowania filmu. E, dajcie też znać, co Wy uważacie o tym meczu, bo myślę, że jest co tutaj opowiedzieć. I no co, no do następnego razu. Siemanko.